Szkolenia, które są narzucane przez firmy, czyli ja wymyślam jako prezes pakiet szkoleń i później go rozrzucam jak król przed biedaków, czyli ty masz Excela, ty masz Worda, a ty masz Pythona, to nigdy nie zadziała. Czyli po pierwsze, to my powinniśmy wychodzić z inicjatywami, to jest innowacyjność logistyki, czego my się powinniśmy, nie powinniśmy tylko, a może i powinniśmy też, ale przede wszystkim czego my się chcemy uczyć, czyli na przykład ja jestem kierownikiem logistyki, uważam, że nie do końca właśnie sobie radzę, niech będzie w tym pakiecie Office, który już jest legendarny i tak się mówi, że on już wychodzi, wychodzi, teraz mamy A I, a to kto by robił Excela, no jeszcze raczej długo będziemy robili, uwierzcie mi, bo nic się nie zapowiada, żeby ktoś rezygnował na małych magazynach, w małych organizacjach z arkuszy kalkulacyjnych. No może ewentualnie się zmieni udział Office'a do, do Google Sheets. Natomiast powiedzmy, że ja chcę iść zrobić taki kurs i ja wiem, po co chcę go zrobić, bo chcę sobie jakieś zrzucić dane z W M S-a, chcę sobie zrobić analizę A B C, chcę sobie zrobić jakieś kolorki, chcę sobie zrobić jakieś wykresy.